Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z y, naszej kampanii Klanem Eshin. Y, rozegrałem sobie kilka, kilkanaście tur, już nawet nie wiem dokładnie. Totalnie nic się nie działo. Dopiero teraz y, widzę, że Sylwania upadła, czyli jeden z tych y, lordów, y, jak to się tam nazywało, ostatecznego kryzysu. W międzyczasie zdobyłem sobie dżunglę Chain, Chain, coś takiego, jakoś tak to się wymawia i, i co? I kurde, szczerze, nie mam pomysłu już na tą kampanię. W sensie, nie wiem, co ja mam tutaj robić, bo niby tutaj Helman Gorst bije tego Kugata. Można by było, nie wiem w sumie co, no, czy poczekać może, aż, aż on go podbije i wtedy się będziemy z, Her z Hermanem y, bić. Tutaj niby mamy Skavenblight, już tu zacząłem rekrutować kolejną armię. E, tylko że tak, przenosić tę armię stąd do, do Skavenblight to bym musiał przejść tutaj, teleportować się jakby tutaj chyba gdzieś. Nie pamiętam już, gdzie to jest, chyba tu. Stąd bym musiał płynąć, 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 płynąć tutaj, to by kolejne dwadzieścia tur zajęło. I tak szczerze to ja nie wiem, czy, czy to robić, czy tego nie robić. Z drugiej strony też musiałbym tutaj kogoś zostawić, jakąś jedną armię. No nie wiem. Nie, nie mam tak szczerze pomysłu. Bo tutaj jakbym zaatakował tą Elsbeth,
Your very presence here is a dance with death.
no to był, był, byłby przypał po prostu. Co, co tu dużo mówić, byłby przypał. Z tego względu, że oni jeszcze z krasnoludami e, mają sojusz. Rzuciliby się na mnie krasnoludy, całe imperium, Bre- Bretonia, chyba elfowie?
You are a
Elfowie, no to, <laughs> to ja bym tego nie ogarnął, to by było za dużo. To by, większość odcinków to by była siedzenia w osadzie i się bronienia. Zanim ja cokolwiek mógłbym zrobić. Co prawda mógłbym użyć na klanie tym Angrund albo, albo na Elsbeth tej, tego, tego, jak to się nazywa?
I am revenge incarnate. Know this and weigh your words.
No wiecie, tego yy, zniszczenia jakby frakcji i chyba tylko to jeszcze spróbuję zrobić. I wydaje mi się, że, że zobaczymy wtedy, jak, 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 to, jak ta kampania będzie wyglądać. I, I jeśli dalej nie będzie nic ciekawego, to ja myślę, że to chyba będzie koniec, no. Tak, tak mi się wydaje. Przetransportuję jeszcze te, te armię tutaj e, pod Skavenblight. Tutaj oczywiście dorekrutujemy e, armii, żeby była pełna, wiadomo. E, dobra, weźmy sobie jeszcze może Dwa oddział... Nie, od, oddział? Oddział tych, dwa oddziały tych i, i myślę, że może w zwarciu byśmy sobie wzięli tych posłańców śmierci. Mogliby oni działać jako, wiecie, w plecy atakować. Myślę, że to by nie było głupie. I co? Rozbudujmy sobie jeszcze jakieś budynki, co możemy, to, to wiadomo, rekrutujmy, znaczy budujmy. E, dobra, tu nic. Magritta, tu sobie Magricie rozwińmy. I co? I to tyle by było. E, Kugat dalej nie chce się ze mną zaprzyjaźnić ponownie, pomimo że zerwał ze mną sojusz. E, więc tak. Nie wiem, nie wiem, nie wiem co dalej. No nie wiem. Stanęła ta kampania w miejscu, tak szczerze. Nie spodziewałem się po prostu, że, że Tamarkun i Kugat tak opanują terenów dużo.
Need promotion.
Że, że jednak ktoś tam inny będzie, orkowie czy ktoś, że będziemy się z nimi napieprzać. A tak, kurde, ani z Tamarkunem się nie chce bić, ani z Kugatem. Chociaż Kugat wygląda na to, że, że on w końcu upadnie, bo jakoś sobie tak słabo radzi z Hellmanem. Ale czekać też na to, no nie ma sensu czekać, no bo to, to, to zajmie z trzydzieści tur, jak nie więcej. W ogóle zauważyłem, że tylko Hellman Gorst sobie radzi z tych, tych, tych lordów z ostatecznego kryzysu. Sylwania już upadła, Drakenhof, w sensie ten, jak on ma? Alfred? Czy jakoś tak? To jakoś tak nie za bardzo sobie radzi. W ogóle jestem, kurde, z żarciem na minus. Nie zauważyłem tego, tak szczerze. Hmm. Tu, da, tu wytwarzam żywność. Muszę zmienić, żeby tutaj wytwarzali. Estali też wytwarzajcie żywność. Górali wytwarz... nie wytwarzają. Też wytwarzajcie. Góry Irana wytwarzajcie. Tu wytwarzają, tu wytwarzają. Tak? Wytwarzają, wytwarzają. Zanshi, wy wytwarzajcie. Tu wytwarzajcie. Hmm, okej. Wieża, gdzie to jest? Wężowe rozlewisko. Tutaj sobie zbudujmy to. I jeszcze nie przełączajmy, bo, bo kontrola jest tam słaba. Tutaj nie możemy.
I to by było na tyle. Dobra, w następnej turze już będziemy na plus. E, dobra. Snikch, Snikch, Snikch. No to Snikczem chyba zróbmy to, co mówiłem, że no co, no przeniesiemy go chyba. Chyba przeniesiemy go tą drogą morską. Nie wiem, ile to zajmie, ale wiem, że, że długo. Ale co innego możemy zrobić. Dobra, tu się nam jeszcze rekrutuje ten. I chyba użyjemy na, na klanie Angrund y, tego, tego, tego. Y, wiecie, o czym mówię. Mm. No. Tego... Jezus, nie pamiętam, jak to się nazywa. No, że zabijemy jego lorda i po prostu frakcja cała upadnie. Wtedy sobie zbierzemy tam, ile się terenów da i zobaczymy, co dalej. Ale przyznam szczerze, że, że od jakiegoś, jakichś kilkunastu tur to jest bardzo nieciekawa kampania. Nic się nie dzieje na tej mapie.
Come to Snikch.
Dobra. Eee, tu jakieś pierdoły dostaliśmy. Niech będzie. Eee, e, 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 tutaj teraz. Tu sobie podejdźmy gdzieś jeszcze bliżej. Póki możemy, to to zróbmy. Jak najbardziej. Wyruszamy wszystkim. No <laughs> fajnie to wygląda, takie trzy armie. Ruszają do ataku. E, Snikch.
Lord of the Assassins.
Ty w takim razie wypływasz na morze.
Skaven go, yes.
A Trot, no co, Trot zostanie chyba, nie? Trot tu zostanie w razie czego, jakby coś się zadziało, ktoś nam wojnę nagle wypowiedział. Niech on będzie tutaj, pilnuje flanki, bo nie widzę innego zastosowania dla niego na ten moment. Tutaj sobie jeszcze te pierdoły rozwińmy na szybko. Eee, co my tu jeszcze możemy? Chyba tyle. Zobaczmy dyplomację, jak tam. Nic nowego, cały czas to samo. Okej, spoko. Dobra, myślę, że w tej następnej turze to, to używamy tego nocnej, tej nocnej intrygi. Użyjemy, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Czy w ogóle coś, coś się nie pozmieniało, czy dalej to tak działa jak wcześniej. Bo nie wiem, może w jakimś patchu to coś zmienili, ja dawno tym y, y, Snikczem nie grałem.
Okej. Dobra. Jesteśmy tu. Róbmy to w takim razie. Działania Eshin. Wszczęcie anarchii. Raz na sto tur. Czas odnowienia Snikch. Mogę użyć, tak? Tak, mogę. No i co? No i użyjmy na klanie Angrund. Frakcja zniszczona, czyli tak samo to działa. Świetnie. Tak, no i teraz są sami buntownicy, więc bierzemy się za podbijanie tego.
I kill the frenzy.
Dobra, tu zróbmy tak. Rozwijmy to chociaż na trójeczkę. Tobą idziemy tu do góry. I kitem idziemy w góry. No i widzicie? Cała frakcja poszła. No i teraz na tą Elsbeth byśmy się mogli bić teoretycznie, więc, więc zobaczymy. Może, może jeszcze coś... O, ten dziad!
Maragund!
Jeszcze jaszczuroludzie mnie atakują. Matko was. Nie wiem, odechcie, odechciewa mi się tej kampanii grać. Przyznam szczerze.
Not an assassin.
Wrzodziarz, to ty byłeś jako Ikit, więc y, dawaj tutaj. Rot.
Twist, bend, mangle.
Chociaż, no dobra. Widzę, że Kugat odbija te tereny, czyli on raczej nie upadnie. Dobra, jego też dawaj, dawaj, dajemy tutaj.
What gifts
Z tobą się spróbujemy zakolegować jeszcze raz.
I hiss?
E, tu jeszcze coś możemy zbudować. Budujmy co możemy. Eee, kogoś mogę ulepszyć. Aha, ciebie. No dobra, no to cokolwiek. Aha, jeszcze tego. Okej, to dajmy tu tak. Ty się rozwijasz sam. Ty się też rozwijasz już sam.
Ty też już możesz. Ty już jesteś. Ty też się rozwijaj. Nie chce mi się nawet ich rozwijać za bardzo. Nie wiem, kurde, no nie wiem, co to będzie. Na razie na pewno będę kontynuował serię ze Slay the Spire. Spire. To, to, to możecie być pewni, że na pewno to. Myślałem jeszcze o takiej gierce jak Soulstone Survivors, ewentualnie Faster Than Light, bo na razie chyba nie będę zaczynał nowej kampanii w, w Total War'a. Na pewno jeszcze zagram innymi lordami, ale, ale myślę, że zrobiłbym sobie z miesiąc, nie no może nie <laughs> miesiąc, ale chwilę przerwy bym sobie zrobił od Total War'a.
Harness the power.
E, dobra, ty idziesz tutaj na wrzodziarza.
This arms race, no contest.
Świetnie. Grabież i okupacja.
My technocracy.
Tak jest. Dobra.
Science and sorcery.
Eee, ty idziesz na Karak Buvdar.
Win battle, or else else.
Okej. To ci usuniemy.
I am warlord.
Rozwińmy ci tutaj kwatermistrza. Dobra. I nóż idziesz na Riffraffa.
Now,
A, straciliśmy moździerze. Dobra, już nawet...
gather, steal everything.
Okej. Okay. Rozwińmy ci tylko sławę i strach. No i co te dziady? No oni mi zaatakują na tą nuja. Eee, wycofam tam jakąś armię zaraz. Bo, bo cóż innego mogę zrobić? Aha, ja jeszcze będę cierpiał na, na wyczerpanie z powodu pełnego morza. No, no ale co innego mogę zrobić, no tak naprawdę. Mógłbym usunąć tą armię, rekrutować ją od początku. Chyba że tak zrobimy. Tylko że te jednostki mam już wylewelowane, no. No trochę mi się to nie widzi, no. No nie widzi mi się tak szczerze. Już chyba <laughs> wolę te, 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 te kilka tur poświęcić, żeby przetransportować te jednostki na drugi koniec świata, tak naprawdę. No ale cóż. Taki mamy klimat.
Engineer of Scryer.
Okej, ciebie jeszcze tu mamy rozwinąć. Ciebie. Dobra. Ko- kto jeszcze? A, spacz inżynier. Instruktor balistyki, spoko.
Guide us, Hornet One!
O matko. Nie chce mi się te po tych postaci rozwijać. Niech się same, same rozwijają. Na pewno nie jestem im potrzebny do tego. <laughs> Dobra, magiczny przewodnik. I co, lecimy dalej. Dobra, no ci nam tu podbiją. Spoko. Ja zaraz wycofam jakąś armię. Zapewne i Kita, no bo jest najmocniejszy. A te, te, e, tych dwóch sobie będzie podbijać tam kolejne tereny.
You come to Snikch.
You come to Snikch. Yes, yes, my lord, yes, yes. Dobra. E, otrzymano zlecenie, spoko, zaraz sobie je wypełnię, tylko muszę się tutaj ustawić. Aha, dwie armie w ogóle, no nieźle. Fajnie się bawią. E, nóż. Idziesz na Lucini.
They will die.
Czy Lucchini? Nie wiem, jak to tam.
Five die for
E, oczywiście mi to zdobądź ładnie, pięknie. Tutaj mamy już e, zarządzenie, możemy sobie wrzucić. Spoko. E, rozwińmy cię tylko na, czym, na nagły atak. Okej. Jeszcze jesteś ty.
That will will suffice.
Ty się przerzuć tutaj. I co? I wy teraz.
Master Lord of Hellpit.
No, przechodź.
Cross
Stawiaj żagle. Tak samo ty. Okej. I standardowo musimy pobudować te wszystkie budynki, co możemy. Okej, tutaj tak. E, tutaj co byśmy tu zrobili? E, to wieża Ashung, tak. Delta. E, nie wiem, dajmy to. Załóżmy. I co? I tyle. Zobaczmy jeszcze, czy coś tutaj możemy zrobić. Chyba nie. Nie możemy nic. Dobra. Pokończymy turę. Ciekawe, ciekawi mnie, czy jak inne frakcje e, wykorzystają to, że, że klan Angrund upadł. Bo jakoś na razie nie widać, żeby zdobywały te tereny e, buntownicze.
Nie wiem dlaczego. Nie wiem. Dobra, nowa regionalna potęga. Magritta oblężona. Technologia kolejna dodan. Ja pierdzielę, co jest grane? To jakaś pełnoskalowa inwazja. Co jest? Dobra. E, Okej. E, Wiecie co, ja bym sobie zdobył Sartosę. Jak zdobędę Sartosę, przetransportuję e, noża. Tylko tak, Sartosę bym chciał ulepszyć jak najbardziej. Z tego względu, że to jest dobra prowincja. I, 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 i ją warto mieć już od razu roz, yy, ulepszoną mocno. Dobra, prowincja zabezpieczona, jasne, że tak. Tu sobie dajmy kontrolę, dopóki przynajmniej nie mamy fortecy wybudowanej. Tu sobie daj nagły atak, jasne, że tak. Heel kick.
Send slaves!
Karak Izor atakujesz, okej. To ich na razie oblegaj, troszeczkę ich pouszkadzasz tam. E, dobra, co my tu możemy? Góra Li. Rozwińmy. Pewno, że tak. I co? Wodziarza też, wo, wrzodziarza też transportujemy. I co? I gdzie oni są? Kiedy oni w ogóle będą? To mnie ciekawi. Bo jak rozumiem, to... Ci co tu robią? O co tu chodzi?
No! Blame you, you!
Ciekawe. Skąd oni się tu wzięli? Dobra, widzę, że jeszcze, jeszcze nie wypłynęli. No dobra. Ale skoro <clears throat> mamy wojnę z kultem Soteka, to może to wykorzystamy i zaatakujemy ich na Lustrii. No, nie byłoby to głupie. Oni się zajmą tutaj, wyślą wszystkie armie na nas, a my ich zaatakujemy od dupy strony. Nie jest to głupi plan. Okej, no tego nie <laughs> wygramy, no. Uff. No mają mocne te armie, no mocne, no. No nie fajnie. Mogłem się może wstrzymać jeszcze z tym wszczęciem anarchii, pokonać ich dopiero wtedy yy, ruszyć na klan Angrund, ale już, już trudno, trudno się mówi. Dobra, osada splądrowana, utracono osadę, wiadomo, bla bla bla.
E, straszliwe plany. Podróż dobiegła końca. No właśnie, jesteśmy tutaj. Teraz e, szybciutko. Tryb pełna moc jest. Szybciutko tak, żeby nie dostać e, obrażeń od e, jakby bycia na pełnym morzu. I się gdzieś wywalimy tutaj, na bramę pyłu. Oni się, <laughs> oni się tutaj przetransportowali. Kurwa, cztery armie. Co jest grane?
Destruxu Gani.
Ja pierdzielę. No dobra. A my idziemy na nich, tak? Tylko tak. No ja się tam i kitem nie wpieprzę w nich, bo to może być ciężko.
Skavenbright's greatest, best inventor.
Ale mogę zrobić coś takiego, że podejdę sobie gdzieś tutaj,
Not mine.
wejdę w tryb zasadzki
Okay.
i może złapię którąś armię. Mam nadzieję, że się to uda, przynajmniej. E, dobra. Nóż. Nóż, nóż, nóż. Ty jesteś bardzo ważny w tym momencie. Hmm. Albo... Chwila, bo teraz muszę się zastanowić, czy atakujemy Argalis, czy wycofujemy tego noża. Możemy przejść na dół, na dalej, bo mamy dobre relacje z Khornem i Khorne by nam tą flankę ładnie osłaniał. Może jakiś pakt o nieagresji się uda podpisać i inne tam pierdoły. Hmm. Okej, to sobie możemy zdobyć bez strat.
Die for me, me!
O, od razu na czwóreczkę. Świetnie, automatycznie. Krypty już są nasze, więc dajemy sobie tutaj kontrolkę. O! O! To mi się bardzo podoba. Bardzo mi się to podoba. Fajnie, fajnie. Rozwijmy sobie fortecę. Tutaj jakieś drewienko, spoko.
Stink of command.
Yy, cofaj, kwatermistrz. Wiecie co, zrekrutujmy jeszcze jednego lorda. Mm. Albo właśnie. Albo Snikcha. Poczekamy i tamta armia już będzie dowodzona przez tego jednego gościa. A my tutaj mm, kolejną armię y, zrekrutujemy, tym razem właśnie Snikcha.
Dajmy sobie to, zwiększy nam to troszeczkę kontrolę ogólną. Przydatne, przydatne, nie powiem, że nie. Ile mam? czterdzieści pięć procent tylko na zasadzkę?
Schematics.
Kuźwa, strasznie słabo. Dobra, nóż.
This is coming.
Wiecie co? Idę dalej na Argalis, z tego względu, że nawet jeśli by się coś działo, ja się Ikitem cofnę do Skavenblight, oni Skavenblight nie podbiją, to, to nie ma żadnej opcji. Skavenblight jest tak mocne, że jak jeszcze będę miał taką pełną armię, to, to no nie, nie wierzę, nie wiem, co oni by musieli zrobić, żeby mi podbić tam. Dobra, świątynia Li, Tilea, Mirgaliano, Lucini, Delta Nefrytowej, spoko, spoko. E, dobra. Ta druga armia też już się tam transportuje. A my co? Opuśćmy turę. No to by było dobre. Jakbyśmy nożem zdobyli Argalis, Verdanos, Myrmidę, Mirmidię. No i może poszli, poszlibyśmy tam dalej jeszcze. To się już okaże. Ale zdobędziemy już naprawdę fajny skrawek terenu. No i Ikitem postaramy się właśnie trzymać tą flankę w Skavenblight. Oni może się rozbiją o nas, kto wie. Podróż dobiegła końca, fajnie. Chyba że jeśli ich zaatakuje, to się po prostu wycofają. O, o. Bo już widzę, że jednej armii mi brakuje. Pytanie tylko, gdzie ona jest. Tym się zbliżmy troszeczkę. Okej. Aha, miałem Ikita przełączyć na, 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 na ten. Bez pojazdów. Bo chyba wydaje mi się, że jest lepszy wtedy. Tak, tak, takie mam wrażenie, że jest chyba wtedy lepszy. E, dobra. Ty, panie, przełącz się na zwykły tryb. Wyląduj i atakuj tutaj. A ty zaś pójdziesz gdzieś bardziej na południe.
Battle pose.
No dawaj, dawaj. I gdzieś tutaj na południu zaczniesz atakować. Ciekawi mnie, czy oni po prostu mają tyle terenu, czy zdobyli jeszcze gdzieś tutaj, tutaj. Strasznie, strasznie oni są mocni. Aż dziwnie mocni. Dobra, idź na Argalis. Zdobądź sobie je, pewno, że tak. Grabież i okupacja.
Steal everything.
I co? Weź sobie to, zbuduj.
Agree, I do do.
Rozwijamy. Aha, ty już masz to rozwinięte, więc, więc, więc. Daj sobie mistrza wybuchów.
Will rise, rise.
I co tutaj? Na razie nic tutaj nie robimy. Skaven Blight zrekrutujmy sobie e, Snikcha. O, nawet mu się poziom nabił. Spoko. E, daj sobie nagły atak. Okej. No i co? I rekrutujmy ci armię normalnie. No nie? Chyba to będzie spoko opcja. Będziemy mieć dodatkową armię tak naprawdę, więc, więc jak najbardziej spoko. Dobra. Tu sobie jeszcze pobudujmy jakieś rzeczy. Okej. Okej, przypływy piratów, Tilea, w Tilei też. Ach, nie mogę tego. Szkoda. Eee, teraz jeszcze ty zostałeś. Ciebie wyślę na Fort Sol. Fort Sol bardzo bym chciał zdobyć. To będzie nasza taka, e, taka granica z Imperium. Nasz ostatni przyczółek. Albo pierwszy w zasadzie. I tak, dobra. To będzie na tyle w tym odcinku. Dajcie znać, co, co myślicie na temat tej kampanii, czy dalej ją prowadzimy i próbujemy tutaj ekspansję prowadzić, plus teraz w Lustrii i, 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 i co? I chyba tyle. Czy, czy może zakończymy i po prostu zacznę serię z nowej gry plus Slay the Spire. No, nie wiem, nie wiem właśnie na razie jak to zrobić. Zobaczymy chyba jeszcze jak się rozwinie ta kampania. Czy jest w ogóle sens to grać? Czy, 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 czy już nie będzie miało sensu? No, no nie wiem. Wszystko się chyba okaże. Ale póki co dziękuję serdecznie za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.